Ho, ho, ho. Harcerskie warunki. Cześć Wam. Jesienna pogoda pozwala mi na to, żeby nagrać ten filmik. Nastawienie, szczęście, powaga, zasady, teatr, spektakl. Właśnie. Każdy z nas jest uwarunkowany szkołą, rodzicami, religią, wierzeniami, przesądami, przekonaniami. Chcę Wam dzisiaj powiedzieć, na co natrafiłem i co spraktykowałem z Indii, z hinduizmu. Jesteśmy uwarunkowani, my Polacy, mocno uważam, najmocniej w Europie. Religią, chrześcijaństwem. Gnębili nas zawsze z jednej i z drugiej strony. Natomiast jaki jest sens mojego filmiku? Taki, żeby zmienić mentalność, sposób bycia, sposób myślenia, przekonania. Nie być poważnym, nie być zasadniczym, być wesołym, szczęśliwym. Nastawienie to podstawa. Ale ono wynika z przekonań, z różnych wartości, systemu wartości, ze sposobu myślenia, percepcji, widzenia tego wszystkiego. Surowy Ojciec Bóg, Stworzyciel świata. Z karami, słuchajcie. <laughs> Karzą, wszędzie karzą, <laughs> słuchajcie. Cała Europa kary stosuje. <laughs> No, dobre jest. Trzeba być posłusznym, bo dadzą karę. <laughs> Dobre. Trzeba być posłusznym, bo dadzą karę. I właśnie, jak patrzeć? Na co patrzeć? Jak obserwować to wszystko? Nasze życie poniekąd, które uwarunkowane jest, które albo daje nam szczęście, albo cierpienie. No i zastanów się, jak wyjść z tego cierpienia. Ja pomagam właśnie. Robię terapie indywidualne, online i stacjonarne po to, aby pomóc tobie zmienić swoje życie. Jesteś bogaty, biedny, masz zawód, nie masz zawodu. Masz związek, nie masz związku.
Zmiany są zawsze. Nie każdy pozwala sobie na zmianę, bo to trudne zmienić się. A może i łatwe, kwestia impulsu. Zmiana nastawienia, zmiana mentalności, postrzegania tego wszystkiego. Hindusi to nazywają mają, iluzją, teatrem. Łatwiej jest żyć po prostu, z mojego doświadczenia, a nie napinać się zasadami, moralnością. To się nie sprawdza. W takim pragmatyzmie to się nie sprawdza. Mając programy kościelne, polskie, europejskie, jest trudniej. Więc jeśli chcesz sobie ułatwić, aby było tobie łatwiej, zadzwoń, napisz do mnie, umów się. Pomogę. Robię terapie ziołowe, natomiast także zajmuję się umysłem. A umysł jest płynny. Zabarwimy to pomarańczą, cytryną, trochę mięty dodamy, oregano i twój umysł będzie kolorowy. Kolorowy. Pełen barw, dźwięków, symfonii, odczuć, słonecznych dni, ciepłego deszczu, ciepłego wiatru. Wszystko co dobre. I pozytywnych relacji z ludźmi i umiejętności bycia w przepływie. Wszystko płynie, a ty na to patrzysz jak na sztukę. Sztukę postrzegania. To ciekawe. Zmieniam siebie. Zmieniam siebie. To jest sposób zmienić siebie. Więc o tak.
Bądź tym, tą, która zmienia, która widzi inaczej, w sposób przepływu. Nie stania, tylko sposób przepływu. Płyń. Płyń przez życie. Doświadczaj, obserwuj. Bądź rozluźniony, luźny, spokojny, uśmiechnięty. Subskrybuj mój kanał Janusz Jurkiewicz, Medycyna Ekologiczna. Trzymaj się, cześć.